Dzień dobry Państwu. No muszę zacząć od gratulacji dla trenera, dla drużyny za zwycięstwo. Myślę, że dobrze sobie ułożyliśmy to spotkanie, bo wyszliśmy na prowadzenie i uważam, że zabrakło nam 5 minut do tego, żeby w przerwie skorygować to, co tak jak żeśmy wyszli na drugą połowę. Nie można tracić takiej bramki, tak biernie stać w strefie, jak my staliśmy przy stałym fragmencie gry. Gospodarze to wykorzystali, bardzo dobra piłka, ale też mówię, mam pretensje do swoich zawodników za zbyt małą agresję. Natomiast no, znów się kolejny raz jakaś analogia nasuwa z rundy jesiennej. Tam przy stanie 1-1 mieliśmy sytuację, w której Damian Piotrowski trafił w słupek. Za chwilę było 2-1. Dzisiaj mieliśmy sytuację, nie wiem, czy to było 100%, to nie za mało, żeby to strzelić na 2-1 i chwilę później bramka. Ta piłka leciała do bramki, zmienił lot piłki jeszcze jeden z moich zawodników, nie wiem, rezerwowi zawodnicy twierdzą, że nie było spalonego, jakie to ma znaczenie teraz, to już pewnie niewielkie. Natomiast uważam, że gdybyśmy wyszli na 2-1, to przy tej naszej dyspozycji w drugiej połowie gdzieś to lepiej wyglądało, była szansa na korzystny wynik. A tak jak dostaliśmy bramkę po fantastycznym uderzeniu tutaj Szczota, dobrze mówię Szczota, tak? Na 2-1 i w tym momencie zbyt dobra drużyna jest, żeby dała sobie to gdzieś zwycięstwo wydrzeć. W zasadzie później to gospodarze byli bliżej bramki na 3-1 niż my tej bramki wyrównującej. Także uważam, że to kluczowy moment, to niewykorzystanie tych sytuacji plus ta bramka stracona. No, znaleźliśmy się w strefie barażowej, także nasza sytuacja jest trudna, ale na pewno my będziemy grali, mocno walczyli. Tutaj mam nadzieję, że ta nasza sytuacja kadrowa się poprawi, że dojdą ci zawodnicy, którzy od dłuższego czasu nie mogą grać i my przede wszystkim zaczniemy wygrywać i najbliższe spotkanie, no to mówię, to jest bardzo ważny kolejny mecz i nie możemy sobie pozwolić na stratę punktu na własnym boisku. Dziękuję.
Powiem szczerze, że bardzo dobrze weszliśmy w dzisiejsze spotkanie, za to zawodników trzeba pochwalić. Oczywiście przydarzył nam się po prostu moment niefrasobliwości w grze obronnej przy stałym fragmencie gry, przy aucie. Troszeczkę, można powiedzieć, zawodnicy przysnęli i mecz, można powiedzieć, zrobił się bardzo trudny. Ale chwała i cześć moim zawodnikom, że w takiej sytuacji potrafili zareagować, bo już teraz nie przypominam sobie, kiedy straciliśmy pierwszą bramkę i tak pozytywnie zareagowaliśmy dwoma bramkami. Nie jest łatwo na pewno. Przy wymagającej publiczności, prawda, też się odczuwało troszeczkę zniecierpliwienia. Wydaje mi się, że kluczem do tego dobrego dzisiaj wyniku było zdobycie bramki przed przerwą i to po stracie bramki od razu swoim asystentom przekazałem, że wszystko trzeba robić, że po prostu zdobyć bramkę do przerwy i zaczynamy od zera, tak? Zaczynamy od zera, tam kilka. Wiedziałem, że W drugiej połowie raczej taki błąd w grze obronnej się nie przytrafi, bo zawodnicy wiedzieli, którzy popełnili błędy. Tam był ciąg błąd, chyba trzech zawodników, błąd przy stracie bramki i zagraliśmy konsekwentnie i był moment nawet, gdzie było i troszeczkę polotu i fantazji w tych akcjach ofensywnych, szczególnie przy stanie 2-0. Wiadomo, że jak jest wynik, po stronie się gra łatwiej, ale sztuką nie jest łatwo wyjść, jak się przegrywa i wygrać spotkanie, ale to już historia, teraz czekamy, troszeczkę się zregenerujemy i czeka nas wyjazdowy mecz w Ostródzie ze Stomilem.